Dzień dobry Państwu, jesteśmy w studiu Dziennika Gazety Prawnej na kongresie CyberSec w Krakowie. Już za chwilę rozmowa z panem Krzysztofem Sierańskim, który jest prezesem firmy Stillsec. Zapraszamy. I wracamy. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Podczas kongresu CyberSec ma pan w agendzie wystąpienie o tajemniczej nazwie Kompleksowa odpowiedź na wymagania dotyczące cyberbezpieczeństwa. Chciałabym rozebrać to na czynniki pierwsze i zapytać, jaka to odpowiedź, co to znaczy, że kompleksowa i o jakie wymagania chodzi, jak je definiujemy?
Żyjemy w czasach, kiedy Unia Europejska funduje nam legislacyjne tsunami, jeżeli chodzi o cyberbezpieczeństwo, IT i generalnie stronę, ten cyfrowy świat, w którym coraz mocniej żyjemy. Mamy tutaj DORę, mamy NISA drugiego, mamy CRA, mamy dyrektywę medyczną nową, mamy AI Act. Także tych różnych aktów prawnych jest bardzo dużo i one wszystkie nakładają na organizacje funkcjonujące na terenie Unii Europejskiej nowe wymagania albo zmienione wymagania. No więc nie jest łatwo w tym świecie się poruszać. Jeżeli to są firmy, które też działają na rynkach globalnych, to także mamy duże zmiany regulacyjne w Stanach Zjednoczonych. W tym roku został wydana druga wersja, wersja 2.0 frameworku cyberbezpieczeństwa, który jest wydawany przez NIST, więc tego dostosowania jest bardzo dużo. I właśnie to będę pokazywał podczas tej prezentacji, jak można podejść do tego tematu i jak ryzykowne jest podchodzenie do każdego tematu osobno, bo często to spotykamy w organizacjach, że ty się zajmij tym, ty się zajmij tym, ty się zajmij tym i potem żyjemy w takim świecie, który jest strasznie wielowymiarowy i trudno w nim się poruszyć.
To może wyjdźmy od tego, czym zajmuje się Stillsec i jaka jest Państwa odpowiedź na te wyzwania związane z tymi wymaganiami, które pojawiają się wraz z nowym prawem.
Stillsec jest polską spółką, która się zajmuje usługami cyberbezpieczeństwa, a dokładniej nasze podstawowe działalności to jest jedna rzecz, działalność wspierająca zapewnienie zgodności w organizacjach, albo audyt, albo dostosowanie do wymagań, do których ktoś się musi dostosować, czy to wymagania prawne, czy jakieś wymagania klienckie. No i tutaj mamy dużą zdolność pokazywania i dostosowania organizacji do tego, żeby było dobrze, żeby to było akceptowalne przez klientów albo przez jakieś organy nadzorcze. Działamy z tymi usługami w różnych europejskich krajach, nie tylko w Polsce. Natomiast druga część taka podstawowej naszej działalności to są testy bezpieczeństwa, czyli mamy zespoły zajmujące się testami infrastruktury, aplikacji, urządzeń. To jest nasz świat.
Zapytam teraz o oczekiwania waszych klientów z jednej strony, a z tym zaś wiąże się temat ich świadomości. Czy polskie firmy są świadome tego, jak przygotować się na różne kwestie związane z cyberbezpieczeństwem, czy to nadal jest coś, czego musimy uczyć i państwa firma też musi uświadamiać, że to jest must have w tych czasach?
To nie tylko polskie firmy, to jest generalnie problem na świecie. To jest tak, że czy w Stanach Zjednoczonych, czy w różnych europejskich krajach, czy w Wielkiej Brytanii na przykład, zarządy, osoby nadzorujące funkcjonowanie organizacji często nie są świadome tego, że cyberbezpieczeństwo jest ważne. I w tej chwili tutaj legislacja idzie w tą stronę właśnie, żeby uświadamiać, jak to się określa, board and above, czyli tym, którzy prowadzą organizację i tym, którzy ją nadzorują, że to cyberbezpieczeństwo jest istotne. Co ciekawe, na przykład w Stanach Zjednoczonych po jakichś tam cyberincydentach, to osoby nadzorujące duże organizacje były ostatnio skazane na prace społeczne. No bo wiadomo, że tam milionowa kara w dolarach nie stanowi specjalnego problemu dla kogoś, kto dobrze zarabia, ale już prace społeczne są takim czynnikiem, który pokazuje, że wbijamy tą szpilkę, że naprawdę to jest ważne, że tutaj nie wystarczy, że zapłacisz, tylko wyrządziłeś krzywdę społeczeństwu i teraz musisz ją naprawić. Także w Polsce jest tak samo, to znaczy duża część kadry nie zdaje sobie sprawy albo bagatelizuje problem i jest dużo takiej pracy u podstaw właśnie na najwyższych szczeblach organizacji, żeby sprawić, że to zrozumienie dla zagrożeń cyberbezpieczeństwa, że to rzeczywiście się może zadziać, że to nie są wyrzucone pieniądze, zaistnieje. Plus druga jest kwestia, cyberbezpieczeństwo wyjmuje coraz większy kawałek budżetów IT. No i tutaj w IT, które często są oddzielne od tych działów bezpieczeństwa, rodzi się opór, no bo nagle zabierana jest im wolność.
No tak, mamy takie czasy, że zmieniają się kompetencje, budżety i wszystko przepływa. Wracając do tej państwa pierwszej odnogi działalności związanej z, nazwijmy to, konsultingiem, tak, w obszarze cyberbezpieczeństwa.
Zapewnieniem zgodności, tak.
Jak wyglądają strategie, które oferujecie albo możecie oferować firmom, jeżeli chodzi o dostosowywanie tego poziomu bezpieczeństwa w zależności od wielkości firmy, jej specyfiki działalności, tego, jakich ona z kolei ma klientów. Czy są jakieś takie, powiedzmy, trzy podejścia, które można przedstawić i dać do myślenia być może przedsiębiorcom, którzy nas oglądają?
Jasne. No to pierwsze podejście, które dość często stosujemy, to jest Outsourcing działu bezpieczeństwa, czyli w organizacji brakuje kompetencji w tym obszarze, bo to nie jest tak, że możemy mieć jednego człowieka, który się wszystkim zajmie, bo to tak nie działa. Cyberbezpieczeństwo jest dość złożoną dziedziną, tak jak informatyka czy medycyna. Jeżeli boli panią ząb, to nie idzie pani do ortopedy. No i podobnie jest z cyberbezpieczeństwem, że trzeba mieć różnych specjalistów na pokładzie, którzy nie będą, w ich czas w całości nie byłby utylizowany w jednej organizacji. No więc po prostu my przejmujemy te funkcje na siebie i wspieramy naszych klientów. No i nawet zdarza nam się takich rzeczy, które robiliśmy niedawno dla jednej z polskich firm informatycznych. Negocjowaliśmy z ich amerykańskim klientem, dlaczego nie będzie ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej na 100 milionów dolarów.
No tak, <laughs> obrazowy przykład.
I udało się. Udało się. No więc to jest taki jeden element, że po prostu wchodzimy z zewnątrz i realizujemy te funkcje, które muszą być. Czasami mówimy stop zarządowi, zastanów się, bo nie rekomendujemy takiego działania, albo że coś powinniśmy zrobić. Pilnujemy, żeby organizacja posiadała dowody na to, że dokłada tą należytą staranność i ten poziom bezpieczeństwa rzeczywiście jest w organizacji utrzymywany i zapewniany. Drugi wariant, który też dość często jest stosowany, to po prostu takie zamknięte projekty. Wchodzimy, analizujemy, co się dzieje, jakie są luki, co trzeba poprawić, w jaki sposób to można poprawić i dajemy parę scenariuszy naprawienia tego w sposób taki szybszy, ale nie dający jakichś głębokich efektów, jakieś globalne programy zmian. To jest tak z tym zapewnieniem zgodności, że te wszystkie wymagania, które teraz są, zarówno legislacyjne, jak i najlepsze praktyki, one wymagają od nas ciągłego śledzenia zagrożeń, ciągłego dostosowywania. Więc to nie jest tak, że można sobie, nie wiem, kupić jakieś kwity gdzieś na bazarze i będzie ok. Tylko to wymaga cały czas pracy, rozumienia własnego biznesu, co chcemy chronić, co jest dla nas istotne, rozumienia, z czego tak naprawdę korzystamy. Coraz częściej rozszerzamy to zgodnie z aktualnymi wymaganiami na dostawców. To też mogę powiedzieć, dość duża firma, z którą, nie polska, z którą pracowaliśmy, korzystała znowu ze znanej w świecie platformy związanej z rekrutacją i nagle się okazało, że ta platforma to generalnie w sumie to nawet nie wiadomo, kto jest właścicielem, w sumie to nie wiadomo, gdzie te dane są, choć tam jakieś naklejki, GDPR compliant, cudawianki i tak dalej. No ale jak się zaczęliśmy przyglądać, tak to zwykły użytkownik by nie zwrócił na to uwagi, nie? Jak my zaczęliśmy przyglądać, co za tym stoi, jak to wygląda, to nagle okazuje się, że zależnie Z którego kraju wchodzisz na tą stronę, to dostajesz inny content, taki, który akurat tobie pasuje, to jest okej. No tylko że niektóre rzeczy, typu telefony, numery telefonów, które nie odpowiadają, no sugerują, że może coś jednak za tym stać dziwnego, nie? No i ta firma chyba zmieni tą platformę, bo rzeczywiście zaczęli się obawiać, z kim oni tak naprawdę współpracują, choć tak, gdzie trafiają dane, gdzie to tak naprawdę się dzieje, no bo tam oświadczenia to jedno i to, co jest napisane na stronie, ale jak zaczniesz to weryfikować, to się okazuje, że to tak nie działa.
I gdzie trafiają dane osób, które chcą u nich pracować, tak? To co innego. Powiedział Pan o tym ciągłym śledzeniu zagrożeń, dostosowywaniu. Jak Wy to robicie u Was w firmie, żeby być na bieżąco? I jakie Pan dostrzega trendy, tendencje, jeżeli chodzi o kierunek rozwoju tych zagrożeń dla biznesu? <laughs> Bo trzeba doprecyzowywać.
Tak, to jeżeli chodzi o to, jak my to robimy, to my mamy własne narzędzia, które wspierają nas w tym śledzeniu, bo bez narzędzi tutaj się nie da i to nie są jakieś takie narzędzia komercyjne, tylko nasze, wypracowane przez nas, dostosowane, a właściwie tam przez spółkę, siostrzaną spółkę, która je przygotowała i one nam pomagają to śledzić. Drugi obszar to jest to, że cały czas uczestniczymy w tym ekosystemie związanym z cyberbezpieczeństwem, czy w ramach zespołów reakcji na incydenty, czy właśnie w ramach różnych organizacji, które tutaj też są dostępne podczas czy nawet klastra Cyber Made in Poland. Kolejna rzecz to, co my z tym dalej robimy. No przede wszystkim informujemy naszych klientów o tym, że coś się dzieje, że czymś się powinni zainteresować, że w dniu dzisiejszym są takie i takie nowe podatności, że warto by było poinformować pracowników o tym, że coś się dzieje, albo warto podjąć jakieś działania. Także to jest taki element. Jeżeli chodzi o te trendy, o których mówimy, to mi to się bardzo podoba, bo kiedyś ENISA, czyli Europejska Agencja do Spraw Cyberbezpieczeństwa, w 2020 roku opublikowała raport aktualnych trendów w zakresie cyberbezpieczeństwa. Teraz w zeszłym roku opublikowane została taka trendy na rok 2030. No i już na początku tego roku te trendy zostały zmienione, bo już ten katalog tam się pomieszał, więc cały czas trzeba mieć, oczywiście cały czas trzeba monitorować, co się dzieje, mieć rękę na pulsie, cały czas trzeba patrzeć, z czego korzystamy, kto to nam dostarcza, w jaki sposób nam to dostarcza.
Tak dynamicznie się to zmienia. Ręka na pulsie.
No i tak naprawdę jak wygląda nasza geopolityka. Co innego dzieje się trochę w Polsce, co innego dzieje się w Niemczech, co innego dzieje się we Francji, szczególnie teraz po tych ostatnich deklaracjach. Także zależnie gdzie jesteśmy, to wygląda inaczej i to zawsze ten kontekst musimy uwzględniać.
Bardzo dziękuję za naszą rozmowę. Gościem Dziennika Gazety Prawnej był pan Krzysztof Sierański, prezes firmy Stillsec.
Polecam się na przyszłość.
Dziękujemy.